Do Giżycka przyjechał ambasador Japonii, jego ekscelencja Makoto Yamanaka. Z władzami miasta rozmawiał o źródłach energii odnawialnej, małym ruchu granicznym i rozwoju turystyki. Ambasadorowi Japonii bardzo podobało się w sercu Mazur. Zwiedził je z pokładu statku.
今回初めて訪問させていただきましたけれども、本当に噂通りですね、素晴 らしい自然の美し い地方だという ことを身 をも って感じました。
Po raz pierwszy odwiedzam Mazury. Jestem ambasadorem dopiero 10 miesięcy. Podziwiam piękno tego regionu i jestem zadowolony, że tu jestem.
私は基本的には楽観的に考えております。
Jestem optymistycznie nastawiony.
この地 方のです ね、魅力がもっと日本に伝わ ってですね、この地方のこの情報が日本人に。
To, co tu widziałem, przekażę Japończykom. Wierzę, że będą zainteresowani inwestowaniem tu oraz wyjazdami na Mazury w celu turystycznym. Makoto Yamanaka zdziwił się, że do tej pory żadna japońska firma nie inwestowała w tym regionie i dodał, że ewentualna współpraca między naszymi krajami jest możliwa.
日本のそのポーランドに対する投資というのは非常に大きなものがありまして、現在でも268 社がポーラ ンド に投資をしております。
W Polsce działa 260 firm japońskich, ale są one związane z przemysłem samochodowym.
ほ とんどがですね、主要なと ころは自動車関連の部 品の製 造 とか、それから。
Teraz bardziej popularne są inwestycje związane z ochroną środowiska, energią odnawialną. To bardziej pasuje do waszego regionu. W spotkaniu uczestniczył też warmińsko-mazurski senator Platformy Obywatelskiej Ryszard Górecki, który liczy na japońską współpracę z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim.
Piękne miasto, piękny region, cud na rzeczywiście natury światowej i chcę powiedzieć, byłoby to możliwe tylko, gdybyśmy nie chcieli tego wspólnie zorganizować i za to jestem bardzo wdzięczny pani burmistrz i bardzo dziękuję i bardzo proszę o przyszłe możliwości właśnie przyprowadzenia tutaj wielu ludzi, którzy mają wielki wpływ na rozwój naszego kraju, naszego regionu Warmii i Mazur.
Senator, który od września ponownie obejmie fotel rektora UWM, chciałby rozpocząć wspólne badania naukowe w obszarze energetyki odnawialnej. Zainteresowana współpracą jest też burmistrz Giżycka Jolanta Piotrowska.
Rozmawialiśmy o tym, że mało Japończyków zna nasz region, że potrzebujemy dużej promocji, ponieważ Japończycy owszem znają Warszawę, znają Kraków, duże ośrodki, chętnie przyjeżdżają do Żelazowej Woli, ale nie znają jeszcze Mazur i to jest nasze zadanie, wypromować dobrze Mazury i jeśli przyjeżdżałoby tu więcej turystów z Japonii, bylibyśmy bardzo szczęśliwi, no bo w sumie chodzi nam o rozwój turystyczny, o rozwój gospodarczy naszego regionu.